Okej, w porządku. Dzień dobry, witam serdecznie. Tomasz Kycko, trener Legii Warszawa. No ja myślę, że jest to bardzo duża przyszłość. Przede wszystkim, że jest to praktyka powiązana z dużym realizmem, ponieważ znajdujemy się w realnych sytuacjach zagrożenia życia. Na przykład to, co mieliśmy dzisiaj, to była sytuacja na stadionie podobna do tej, w jakiej znalazł się Eriksen podczas Mistrzostw Europy i ponieważ kolega wiedział, jak się zachować, uratował mu życie. Taka praktyka tutaj, którą dzisiaj przeszliśmy, na pewno jest potrzebna i jest dużą przyszłością. Powiedziałbym więcej, bardzo często, ponieważ jest to krótkie szkolenie, warto je często powtarzać, bo poprzez powtarzanie, powtarzanie, gdybyśmy się znaleźli w takiej sytuacji, wiemy, jak się zachować. Bardziej mi się wydawało, że to wszystko będzie takie kwadratowe, natomiast to jest bardzo realne. Spotykamy się po prostu nie tylko z obrazem, ale i głosem, z taką sytuacją, jaką naprawdę możemy zastać na meczu piłkarskim, gdzie ktoś krzyczy, ktoś nie wie, co tam się naprawdę wydarzyło i trzeba po prostu w sytuacji stresowej reagować na to, co się dzieje, natomiast wszystko jest bardzo, bardzo realistyczne.